Witam Cię, drogi widzu, w kolejnym odcinku serii Rush Katariną i Leblanką przez Golda. Zaczynaliśmy na samym końcu Golda cztery, jest Gold dwa. Lecimy dalej. Na razie jesteśmy nie do zatrzymania. Zobaczymy, kogo teraz nam Bogus Losus wylosuje. Także zapraszam. Jeśli nie wiecie, to jest to gra Legends of Runeterra, karcianka Lola. No proszę, Leblanca Jax. No, Jax zawsze jest silny. Bommambo. No dobra, my tutaj oczywiście standardowo sabotażystka Legionu na rozpoczęcie. Dwie karty mamy, dwie wymieniamy. No i zaczynamy. No proszę, trzy sabotażystki. Przydałoby się, żeby podszedł nam jakiś czempion.
No dalej! Wszystkimi się zajmę!
No dobra, my gramy swoje. To jest tylko
Nikt się nie zorientuje. Niech cię piaski pochłoną!
chwilowy potwór, ale no dużo zrobił. Za trzy uderzył, wyczarował tutaj cuda. Dobra, przeczekajmy jedną turę i zobaczymy, co on wyrzuci i zobaczymy, co będziemy grać, bo można było tutaj trzema sabotażystkami zaatakować w tej rundzie.
Um, Jax powiedział, że będę tu mieć rywali.
Okej. Zagrajmy. Spokojnie.
Wszystko da się naprawić wszystkim, udowodnię to.
Dobra, czyli tutaj wychodzą nam kolesie z itemami. Spróbujmy tą zbić. Z tym sobie jakoś poradzimy. On ma jeden życia. No proszę. Ostatnie tchnienie.
Trzeba było zostać przy rybach.
No teraz się zrobiło groźnie.
Myszka weszła do norki.
No to Houston mamy problem.
Za dziewięć. Dobra, przyjmijmy raz, no. Spróbujemy zagrać na osiem H P. No, tutaj zaskoczył mnie. Dobra, wyrzućmy co mamy.
Bomby gotowe.
Bo widzę, że tutaj
Wolałbym żeglować, ale tu też nie jest najgorzej.
robi się naprawdę niebezpiecznie.
Nikt się nie zorientuje.
No, wyrzucimy całą rękę, zagramy all-in. Bo chyba nic innego nam tu już nie zostało.
Ich ogłuszę. Wszystko na miejscu. Do boi.
Let's go. siedemnaście, szach. <laughs>
Nie potrzebuję narzędzi. Zostanie z ciebie wrak. Nie potrzebuję narzędzi.
Dobra. Dwaj zostali zbici, zostało mu sześć H P. Został mu jeden. Nam przyszła Leblanka. Mamy w razie czego Lotosa.
Ej, rybaczko, znasz jakieś dobre ioniańskie szanty?
Nie, śpiew płoszy ryby. Znaczy przynajmniej mój.
I to jest wszystko, co zrobimy. On nie zaatakował, czyli Lotosa nie wykorzystaliśmy. Spróbujmy teraz my przystąpić do ataku.
Ale ubaw. Na pozycji. Zdziwieni?
Szach.
Ha, spróbuj no zanęta.
Sześć. Szachmat? Szachmat? Szachmat! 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 Jest zwycięstwo! Jest zwycięstwo!
Chyba jestem przynętą.
Jest zwycięstwo!
Jestem wszędzie! Jestem każdy!
Woohoo! Pięknie!
Pochowajcie mnie na morzu.
All-in z ręki i mamy to! Mamy to!
O krok bliżej.
O krok bliżej. Lecimy dalej. Następny odcinek, proszę następnego klienta mi tutaj podać. Zapraszam do oglądania. Teraz to już oglądaj, zobaczymy dalej, co się stanie. Już teraz to nie możesz przerwać. Widzimy się w następnym filmie.